Ten dom to typowy bliźniak w typowej okolicy, natomiast drony nie są typowe. To tak zwane mikro FPV. Mieszkając w bliźniaku, trzeba się pogodzić z tym, że będzie się miało do czynienia z sąsiadami. Na szczęście od czasu do czasu sąsiedzi wyjeżdżają na zakupy. Na to tylko czekają drony. Incydent z rynną był niefartowny. Po pierwsze, dron musiał być ściągnięty z rynny przed powrotem sąsiadów. Po drugie, jest kwestia zasilania drona, który zasilany jest baterią lipo, litowo-polimerową, jednocelową, która jeśli napięcie spadnie poniżej 3 V, zaczyna się uszkadzać, zachodzi nieodwrotna reakcja chemiczna. Po trzecie, komponenty tego drona nagrzewają się, zwłaszcza transmitter. Powinny być chłodzone ruchem powietrza. W momencie, kiedy dron utkwi w rynnie bądź na drzewie, nie jest chłodzony, dochodzi do przegrzewania i ryzyka pożarowego. Pierwszy sposób na ściągnięcie drona czy odzyskanie drona z takiego miejsca to turtle mode, czyli obrócony ciąg silników, który obróci drona, ale nie zawsze to działa. Drugi sposób to dostanie się do drona i ściągnięcie go tak zwaną metodą manualną. Sąsiedzi powinni wrócić lada chwila, ale załadowane pakiety litowo-polimerowe, czyli baterie drona, muszą zostać w jakiś sposób rozładowane. W przeciwnym razie zachodzi w nich reakcja chemiczna i zaczynają się uszkadzać. I na szczęście jest na to sposób. Trening w ogrodzie.
Wszystko idzie dobrze do momentu, kiedy dron ląduje przypadkiem za płotem na terenie sąsiadów. Silniki zaplątane w trawę nie mogą się uzbroić, dron nie może wystartować. Trzeba działać szybko, sąsiedzi będą lada chwila. Z powrotem łatwo przeskoczyć płot, gorzej z powrotem. Zawsze jest jakieś rozwiązanie. Czasem udaje się, ale aż strach pomyśleć o tych sytuacjach, kiedy nie udało się odzyskać drona.